Dead bug, czyli martwy robak. Połóż się na plecach, ugięte nogi podnieś do góry, a ręce wyciągnij przed siebie. Przyklej odcinek lędźwiowy do podłoża, tak żeby w trakcie ruchu nie powstała tam żadna wolna przestrzeń. Następnie wykonaj ruch jedną ręką oraz nogą przeciwną do tej ręki, rozkładając jak najdalej od siebie te części ciała. Wraz z wydechem wróć powoli do pozycji początkowej. Pamiętaj, aby wykonać wdech w pozycji neutralnej, czyli kiedy wszystkie kończyny są w górze. Następnie z lekkim napięciem wykonać ruch rozkładania ręki oraz nogi i wraz z wydechem aktywnie wrócić do pozycji początkowej, cały czas pilnując przyklejonego odcinka lędźwiowego do podłoża. Aby zwiększyć poziom trudności tego ćwiczenia, oderwij głowę i barki oraz łopatki od ziemi, kierując je w stronę sufitu. Pamiętaj o tym, aby nie zadzierać głowy i nie patrzeć w okolice ud. Może to wywołać dodatkowe napięcie w odcinku szyjnym, którego w tym ćwiczeniu nie chcemy, dlatego patrz w stronę sufitu. Jeżeli nie jesteś pewien, czy dobrze kontrolujesz swój odcinek lędźwiowy w trakcie wykonywania tego ćwiczenia, naciągnij gumę oporową, a następnie umieść ją pod odcinkiem lędźwiowym. Wejdź do pozycji i wykonaj kilka powtórzeń. Jeżeli guma została, to super. Jeżeli jednak strzeliła ona w którymś momencie, to znaczy, że odkleiłeś swoje lędźwie od podłoża i musisz popracować nad ich kontrolą. Kolejnym utrudnieniem będzie zastosowanie rollera, na który ciągle chcemy napierać. Oprzyj go o dłoń oraz o kolano po przeciwnej stronie i w trakcie wykonywania ruchu cały czas walcz kolanem z dłonią. Zaczep kettlebell o przodostopie, tak aby jego ciężar był dalej od Ciebie. Następnie zacznij wykonywać powtórzenia jednostronnie, zanim przejdziesz do drugiej strony. Taka wersja zwiększy wymóg pracy całej kończyny dolnej, ale też ze względu na dźwignię utrudni kontrolę odcinka lędźwiowego i jego przyklejenie do podłoża. Złap ciężar do jednej ręki, a następnie wykonaj kilka powtórzeń właśnie na tę stronę, zanim przejdziesz do drugiej. Wersja ta zwiększy wymóg pracy dla górnej części naszego ciała. Złap talerz dwoma rękoma i wykonując ruch jedną nogą, odchyl obydwie ręce za siebie. Wraz z wydechem wróć do pozycji początkowej. W tej wariacji pracuj nogami naprzemiennie.